Witam Was na kanale Prezentu dla Kota. Dzisiaj powiem o trawie wyrośniętej, hit czy kit. Powiem też, dlaczego kot powinien jeść trawę, jakie są cechy idealnej trawy, jakie są inne trawy dostępne na rynku i że nie każda trawa dla kota jest dla niego bezpieczna. Dlaczego koty w ogóle mm, powinny jeść taką trawę dla kota? No jak wiemy, koty dużą część swojego czasu życia spędzają na wylizywaniu swojego futerka. Więc skutkiem ubocznym jest to, że one połykają tą swoją sierść. Nie potrafią po prostu jej wypluć. No i przez to, że ją połykają, ona się zbija u nich w żołądku, po, no, tworząc takie pilobezoary. Są takie właśnie zlepione kulki włosowe w żołądku u kota. Jak ktoś widział, jak taki kot coś wydala, to będzie wiedział, o czym mówię. No i właśnie one są niebezpieczne przez to, że jeżeli zalegną tam kotu w żołądku, no po prostu mogą spowodować to, że ten przewód pokarmowy zostanie zatkany, no i to zagraża już nawet jego życiu. Taka trawa dla kota właśnie powoduje u kota wymioty. Dzięki temu oczyszcza te przewody z tych kulek właśnie włosowych. No i dodatkowo jeszcze, jeżeli kot będzie miał dostęp do takiej trawy, zostawi w spokoju nasze roślinki. Trawa dla kota nie jest żadnym specjalnym gatunkiem, raczej jest mieszanką różnych roślin trawiastych, dopasowanych do potrzeb właśnie kota. Najczęściej jest to trawa cypryjska, zielistka i różne gatunki zbóż, jak pszenica czy jęczmień, ponieważ są łatwe w uprawie i odpowiednie dla kota. Jakie ogólne są cechy idealnej trawy? Przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę na źdźbła. Nie powinny być ostre, powinny być właśnie zaokrąglone, delikatne, bo w przeciwnym razie one będą ranić język naszego kotka i jego przewód pokarmowy. Ogólnie trawa dla kota powinna być łatwa w uprawie, szybko rosnąć, a podłoże nie powinno ani śmierdzieć, ani gnić. Teraz opowiem o dostępnych trawach dla kota na rynku, jakie są. Zacznijmy od takiej trawy, którą możemy wysiać sami. To są takie gotowe mieszanki traw, do nich nie potrzeba już żadnej, żadnego podłoża. Wystarczy wsypać je do jakiejś miseczki, doniczki mm, i to wystarczy. Taka trawa nam rośnie około dwóch tygodni, dwóch i pół tygodnia. Wadą jest to, że musimy po prostu na nią poczekać. No i też taka trawa, mm, możemy ją przelać, może właśnie zacząć nam gnić jeszcze zanim do końca wyrośnie. To jest taka też wada. Są też takie trawy, które jeżeli nie mamy żadnej doniczki wolnej, e, możemy wysiać w takim pojemniczku. To jest taka sama mieszanka traw, tyle samo się czeka na jej wysiew. Najfajniejszą e, opcją, która teraz jest dostępna na rynku jako nowość, dostępną w naszym sklepie, jest trawa dla kota, która jest gotowa.
Właśnie możemy ją kupić taką już wyrośniętą, zieloniutką. Nie musimy czekać na jej wyrośnięcie dwóch tygodni. Od razu taką trawę możemy podać naszemu kotu i to już wystarczy. Wspomnę jeszcze o maściach dla kota, które wspomagają właśnie też trawienie. Jeżeli szczególnie nasz kot ma długą sierść, możemy do jego diety dodać taką pastę, która pomaga w trawieniu, jest zdrowa dla kota, nie zawiera cukru. Muszę jeszcze wspomnieć o jednej ważnej rzeczy, o tym, że nie każda trawa dla kota jest dobra i bardzo ważne jest, żebyśmy kupowali ją z prawidłowych źródeł, tak jak na przykład sklepy zoologiczne, i zwracali uwagę na to, jakie właśnie ona ma te gatunki. Ponieważ w tanich marketach możemy się naciąć na tak zwaną kocią trawę i potocznie jest to zwana trawa papiruśnikiem. I to jest właśnie bardzo zła mieszanka traw dla kota. Jest niebezpieczna, ponieważ chłonie i magazynuje toksyny. No i w porównaniu do zbóż ma twardsze włókna. I jakie dokładnie to są nazwy, możecie tutaj właśnie przeczytać obok. Jak widzimy, jeśli chcemy, aby nasz kot był zdrowy, trawa dla kota jest niezbędnym elementem jego diety. Ja już dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeżeli Ci się podobał, nie zapomnij dać lajka. Subskrybuj nasz kanał i już niedługo więcej filmików o kociej tematyce.